O, to jest duże!
Zgłodniałam. A skoro zgłodniałam, to idę zjeść. Dziś nie ja idę zjeść, tylko jedzenie idzie do mnie. Tym razem zdecydowałam się na Japan Burger.
Mamy to. To trochę waży. Sprawdźmy.
Jedzenie dotarło w jakieś 25 minut i dalej było świeże i ciepłe. Widzicie to? Ponad pół kilo jedzenia.
Spróbujmy, zobaczmy. O, to jest duże! Jak ja to zjem?
Jedzenie z tej restauracji zamówicie na Bolcie, Uberze, pyszne.pl czy Glovo. Ten burger był naprawdę syty, a ryż z nori w panko to ciekawa alternatywa dla bułki. Ser był bardzo wyrazisty, mimo tego, że w całości roślinny. Różnica smaku między naturalną mozzarellą była nieodczuwalna.
To jest bardzo smaczne, ale też bardzo tłuste.
Dodajmy kilka kropel.
Od razu lepsze.
Zdecydowanie jedna połówka mi wystarczyła.
Bardzo mi się po tym jedzeniu chce pić, było tłuste. Delikatnie mdłe, sos sojowy naprawdę pomógł, ale tyle za burgera z kurczakiem i z ryżem to chyba trochę przesada. Ocencie sami. Dajcie znać. Pa!
Zostaw lajka.